Hi, I'm John Bevere, and I'm so honored and privileged.
Witam. Nazywam się John Bevere i jest to dla mnie przywilej, że mogę do Was przemawiać.
God spoke to me, and God said,
trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku Pan powiedział mi: synu, byłeś wierny, udostępniając materiały z nauczaniem w krajach anglojęzycznych.
in the hands of pastors.
Chciałbym, abyś teraz te materiały udostępnił pastorom i duchowym przywódcom na całym świecie.
I had no that until
Nie miałem wtedy pojęcia, z czym to się wiąże, dopóki nie zaczęliśmy pracować nad realizacją tego zadania.
all over the world in their and
Do dnia dzisiejszego udostępniliśmy ponad dziesięć milionów materiałów ludziom w ich ojczystych językach.
commanded us to do.
Nasz cel jest prosty.
Go into all the world,
Chcemy przez nie wypełnić polecenie Jezusa, czyli iść na cały świat, głosić Ewangelię i uczyć ludzi przestrzegać wszystkiego, co przykazał nam czynić.
teaching us to do. I have a passion. I know the labor
Mam świadomość, że wykonujecie ogromną pracę, poświęcacie wiele czasu, doceniam to.
you have.
Mam świadomość waszego głodu Bożego Słowa.
So what I want to encourage you
Dlatego zachęcam was gorąco, skorzystajcie z tych materiałów, które otrzymaliście, przestudiujcie je.
yourself, then you'll see there's something called
Ale to nie wszystko. Możecie skorzystać z naszych zasobów na cloud library kropka org.
you Cloud Library.
Wszystkie materiały na Cloud Library można pobierać bezpłatnie w waszym ojczystym języku.
We want you to do. We want you to
Proszę was też, abyście zachęcili waszych współpracowników, czy to w kościele, czy w szkole biblijnej, do korzystania z zasobów Cloud Library.
Bible school, get them have them all download
Pobierajcie dostępne tam materiały i studiujcie je razem.
when we walk through them.
Kiedy będziemy budować mocne kościoły, będziemy zmieniać społeczeństwo wokół nas.
If we build strong, change our communities. If we build strong,
Kiedy będziemy budować mocne kościoły, pomożemy ludziom zejść z drogi, która prowadzi na zatracenie.
Jesus came to die for sin.
Jezus umarł za grzechy całego świata, czyli za wszystkich ludzi wokół nas.
That includes your your reach. Remember, think creative ways to study and
Bądźcie twórczy w wykorzystaniu tych materiałów do szkolenia ludzi. Może dla kogoś zachętą będzie otrzymanie dyplomu ukończenia danego kursu. Przygotujcie więc dyplomy dla uczestników.
and help
Pomagajcie im wzrastać w poznaniu Boga.
knowledge
Rozwijajcie w nich głód wzrastania w poznaniu Boga.
grow in the knowledge of God.
Jeżeli oni zmienią swoje otoczenie, swoje lokalne społeczeństwo, to i nasz świat będzie się szybciej zmieniać.
They change We love you very much here at Message International.
Kochamy Was i zapraszamy do skorzystania z tych materiałów.
Enjoy.